Przesuszona skóra, taka łuszcząca się, widoczne suche skórki, mocno napięta, taka ściągnięta. Do tego zwiększona wrażliwość, zaczerwienienie, pieczenie, a nawet swędzenie. Być może odczuwasz też takie uczucie gorąca na twojej twarzy. A nawet może być tak, że nagle stan twojej skóry się pogorszył i zaczynasz zauważyć jakieś krostki, grudki na twarzy. Znasz te objawy i doskonale wiesz, o co tutaj chodzi? Tak, właśnie to może się dziać z twoją skórą w momencie, kiedy zaczynasz wprowadzać retinoidy do swojej pielęgnacji. Nawet nie zliczę, ile w okresie jesienno-zimowym dostaję od Was pytań i próśb o pomoc, bo właśnie widzicie, że coś takiego się dzieje i nie wiecie, co robić. Trzy niezwykle istotne kroki, czyli nawilżanie, podstawa w pielęgnacji, szczególnie podczas stosowania retinoidów, czasem nawet niezbędne natłuszczanie. Do tego odbudowa i wzmacnianie bariery lipidowej naszej skóry. I trzeci istotny krok to wzmacnianie, odżywianie i wspomaganie naszego mikrobiomu skórnego. Gdybym miała dzisiaj wybrać i polecić tylko jeden kosmetyk, który sprawdziłby tutaj się idealnie na początku właśnie tego procesu wprowadzania retinoidów, ale też i później, do porannej i do wieczornej pielęgnacji, to zdecydowanie byłby to krem nawilżający od marki Moliv z żywymi probiotykami. Krem, który zawiera pro, pre i postbiotyki. To właśnie ten kosmetyk zadba o wszystkie te trzy kroki, czyli będzie odbudowywał barierę hydrolipidową i ją wzmacniał. Będzie odżywiał i uzupełniał nasz naturalny mikrobiom. Będzie również przywracał naturalne P H naszej skóry. Formuła tego kremu została tak skomponowana, by przynosił nam on ulgę właśnie w tym trudnym czasie, kiedy czujemy, że ta skóra jest tak mocno przesuszona, ściągnięta, napięta, nawet bym powiedziała podrażniona. Dodatkowo też, co jest bardzo ważne, właśnie ten krem będzie zmniejszał transepidermalną ucieczkę wody z naszego naskórka. Kosmetyków na naszym rynku jest naprawdę bardzo dużo i nie dziwię się, że masz taki mętlik w głowie, co zrobić i co wybrać. Dlatego właśnie ja tutaj jestem, żeby polecać Ci świetne produkty. A Moliv jest taką marką, która bardzo przykłada się do tego, żeby dbać o skórę na wielu płaszczyznach. I zobacz, możesz wprowadzać retinoidy do swojej pielęgnacji, ale możesz też łagodzić wszystko to, co się dzieje na samym początku, kiedy zaczynasz te retinoidy stosować. A dzięki temu będziesz mieć fajnie skomponowaną pielęgnację, więc postaw na retinoidy i na przykład właśnie ten nawilżający krem od Moliv.